Piotr, powiedz ty mi, czemu nam się to przytrafia? A co ja, jakieś medium jestem? Skoro on nie chce wam tego powiedzieć, to ja to powiem. Pamiętacie, że w poprzednim odcinku Oskar opowiadał postrealistyczną historię z kuzynami. Dziewczyny natomiast opowiadały o przyzywaniu duchów. Dawid, patrz pod nogi! Widzicie, ten motyw odcinka według scenarzystów już za bardzo się wydłużył. Więc skrócę to tak. Podczas opowieści Piotera do naszego domku weszła jakaś dziewczyna z grupą osiłków. Mi i Pjoterowi na szczęście udało się uciec. Niestety nasi koledzy zostali w tym domku i teraz zastanawiamy się, co by tutaj zrobić, żeby ich ocalić. Uważaj, gałąź! Słuchaj, jak ona nas tu znalazła? Przecież nasze koleżanki co chwilę wstawiały jakieś posty. Łatwo nas namierzyła. To co teraz robimy? Ona przecież może ich skrzywdzić. Piotr, może cię zaskoczę, ale doskonale zdaję sobie z tego sprawę. Jestem ciekawy, czemu nasi koledzy nie zareagowali na nasze krzyki. Pewnie dosypali nam czegoś do herbaty, akurat gdy wyszliśmy z kuchni. To co teraz robimy? Piotr, musimy wezwać pomoc. Ale nasze telefony tam zostały. To zgaduję, że te telefony i tak by nic nie dały. Pewnie nie ma tu zasięgu. Dlatego też zastanawiam się, jak dziewczyny mogły wstawiać posty. To i niby po co miałby zakłócać sygnał? Czekaj, moment. W pokoju na piętrze chyba widziałem telefon stacjonarny. A czy będzie działać? Chyba tak. Wprawdzie nie ma tu zasięgu, ale telefony stacjonarne zazwyczaj działają poprzez połączenie przewodowe. Czyli musimy tam wracać. Mam tylko wielką nadzieję, że nie są oni uzbrojeni w broń palną. Okej, chyba jest czysto, nikogo nie widzę. Stamtąd ktoś idzie. Staszek, znalazłeś tych dwóch, co nam uciekli? A gdzie tam? Rozpłynęli się jak masło na ciepłej bułeczce. Ty znowu o żarciu? Słuchaj, co mam poradzić na fakt, że lubię jeść? Ja na jego miejscu zainwestowałbym w paszę. I to jeszcze taką najtańszą. Dobra, teraz idziemy do drzwi od strony kuchni. Przecież oni tam właśnie idą. Jak wezmą stamtąd jedzenie, to przeniosą się, żeby pilnować naszych kolegów. A my wtedy wejdziemy do środka. Jest z niego jednak łebski gość. No, przynajmniej czasami. I nauczycielka wtedy chłopaka: Krzysiu, wszystko w porządku? A co ty tam masz w ustach? Chyba gadają o jakichś filmach. Przecież słyszę. Mów lepiej, kiedy stamtąd wyjdą. Okej, możemy wejść. Teraz przydałoby się zrobić dywersję, żeby wypłoszyć wszystkich z budynku. Masz, włóż tą szmatę do baku samochodu i podpal. Następnie ukryj się gdzieś.
Wow! Co to było? Dźwięk dochodzi z przodu domu. Dzięki, Piotr. Dobra, lecimy. Dobra, teraz przydałoby się jakoś uzbroić. Może nóż? Albo nie, nie chcę nikogo zabić, a najwyżej ogłuszyć. Ty, to może to. Strzeżcie się, albowiem oto dzierżę Mjolnir. Młot Thora. Jeju, ja mam z garem. Dobra, tutaj nikogo nie ma. W takim razie mogą być w piwnicy albo na piętrze. Powiedz, czemu nam to robisz? Co my ci zrobiliśmy? Wy ogólnie niczego mi nie zrobiliście, ale wasz kolega Piotr znieważył już mnie zbyt mocno. Ale czemu nas też to ma boleć? Z tego co wiem, to on traktuje was jak rodzinę. A wiadomo jest, że krzywda rodziny boli minimum 3 razy mocniej. Może obgadacie to sobie przy herbatce relaksacyjnej i przy obecności psychiatry. O nie, nie, nie. To by była droga na skróty. Go musi to zaboleć tak samo, jak zabolało mnie. Czego? Pytała? Surprise! Nareszcie, Dawidu. A gdzie Piotr? Jest na zewnątrz, odciąga uwagę jej ludzi.